Zobacz, chciałby uciec od obowiązków medialnych jeszcze na sam koniec. Klika panicznie na tę windę.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid, co było kluczem do tego, żeby ten pierwszy krok ku dobremu zrobić, ten właściwy krok? No bo to wygląda lepiej.
Znaczy, no, kluczem była dobra rada trenera, o, tak najprościej. Z taką zrobiliśmy zmianę po prostu w pozycji dojazdowej. Coś, co no, sztab po prostu wypatrzył przed Mistrzostwami Polski. Tak naprawdę przed rozgrzewką się o tym dowiedziałem, żeby to tak spróbować, że to może mieć jakiś na to wpływ. No i zdecydowanie na tych Mistrzostwach Polski już od tego próbnego skoku, no to jakościowo to zupełnie inaczej wyglądało i też było czuć w tym skoku energię, było czuć rotację, było czuć, że to chce lecieć, więc no myślę, że to była taka dobra, dobra rada i to mi bardzo pomogło, bo no uważam, że gdyby nie ta jedna rzecz, to by mnie pewnie na turnieju nie było.
To ta jedna rzecz?
To ta jedna rzecz, no. Taka mała zmiana w pozycji.
Taka mała, umykała 5 tygodni, rozumiem.
Czy ja myślę, że ona się gdzieś tam po prostu nawarstwiała i z czasem podczas tych treningów jeszcze przed zimą. To też nie jest tak, że to się jest w stanie zmienić tak dramatycznie w ciągu jednego dnia. To gdzieś po prostu umykało. No wiadomo, że trenerzy też jak nas obserwują ze skoku na skok z dnia na dzień, to jakieś tam takie drobne rzeczy, które nie rzucają się po prostu w oko, bo nie są aż tak dramatyczne, po prostu no są, to tych różnic tak naprawdę nie widać. A dopiero ta różnica się rzuca w oczy, kiedy się popatrzy na skok jeden nagrany tam 2 miesiące wcześniej i aktualny i wtedy tą różnicę można wypatrzeć. Myślę, że też po części wiem, jaka była tego przyczyna i więc no dobrze, że tą weryfikację już mamy za sobą.
Który skok był tym bazowym, tym dobrym?
W dniu dzisiejszym?
Nie, nie, chodzi mi o to, że wracaliście do jakiegoś nagrania starszego. Który skok był taki dobry, że to trzeba powtórzyć na przykład?
Ojej, żebym ja pamiętał, który to był. Ale wydaje mi się, że to było coś z turnieju. Tam było kilka skoków. Wydaje mi się, że któryś z turnieju chyba z zeszłego roku też brał w tym udział.
No właśnie, a jak dzisiaj było?
A myślę, że całkiem okej. Wiadomo, że tutaj jeszcze sporo kroczków jest do zrobienia, więc jakby no, mam nad czym pracować, ale już to zupełnie inaczej rzeczywiście wygląda i z boku, i na moje czucie. W tych skokach jest lepsza energia, jest lepsza rotacja, trochę to chce po prostu lecieć. Co prawda no, w kwalifikacjach odległość no, nieimponująca i ciężko się mówi o takim skoku, że on był Okej. On może nie, on nawet może i był dobry. Nie był bardzo dobry, ale był dobry jak na tą chwilę, ale no, warunki trafiłem, jakie trafiłem i ciężko było z tego po prostu ulecieć.
Pytania wielu dziennikarzy, obecność na konferencji, mówienie o tym, jak to było w sezonie 19-20, to jest taka pokusa, którą trzeba odpychać? Czy to jest coś, czego należy się trzymać? Że tak było, to może wrócić.
Znaczy ja podchodzę do tego w ten sposób, że to było, tamtego orła mam gdzieś w domu, więc już mi go nie zabiorą.
Ale nie przetrzymujesz go nielegalnie.
Nie, ja go legalnie całkiem przetrzymuję, więc to już jest coś, co zdobyłem. I też w sumie jadąc na tamten turniej, ja nie byłem na pewno faworytem, bo konkurs przed chyba do 50 nie wlazłem, czy tam do 30 już nie pamiętam, więc nie jechałem tam jako faworyt. No mimo wszystko byłem w stanie wykrzesać z siebie bardzo fajne skoki i wygrać turniej, więc jakby to ja sobie tylko w głowie układam w ten sposób, że to się zawsze może z dnia na dzień zmienić na dużo lepsze i tego się trzymam, po to pracuję, bo wiem, że to będzie dążyło ku dobremu, ale jednocześnie z taką wiarą i może trochę nadzieją, że może się to akurat tak stanie, że ta zmiana będzie aż tak widoczna i tak wyraźna, że no, będę po prostu schodził za każdym razem ze skoczni z uśmiechem na ustach.
Zobacz, chciałby uciec od obowiązków medialnych jeszcze na sam koniec. Klika panicznie na tę windę. To sama przyjemność, no nie?
No pewnie, że tak. Jeszcze z tobą to sobie możemy pogadać, nie?
A dziękuję, dziękuję, no to wiadomo.
Dobrze, że to, co gadamy później, to nie puszczasz nigdy, bo jakbyś puszczał później do internetu, to panie.
Pawle, zapraszamy. <laughs> Dzięki.
Przekazuję pałeczkę, a ja idę jeść.
Smacznego.
Dzięki.